Po meczu z Miedzią Legnica spotykamy się znowu, bo to ty dajesz znowu zwycięstwo GKS-owi Katowice.
Jak już mówiłem, uwielbiam grać u siebie. Doping niesie naprawdę. Pomógł mi przy tym strzelonym karnym. No, było naprawdę ciężko. Szkoda, że dostałem tak mało czasu, ale mimo wszystko mam nadzieję, że spożytkowałem ten czas dla dobra drużyny. Dużo walki dzisiaj było na boisku, naprawdę było bardzo dużo. Dostałem trochę po kościach, to było widać też. No, ale cieszy to, że walka była mimo wszystko do końca. Trochę brakło gry, trochę jakości nam brakuje, musimy to poprawić przede wszystkim. Po ostatnim meczu wyciągnęliśmy wnioski, chcieliśmy przede wszystkim wygrać, nie przegrać meczu i tak może dlatego to tak wyglądało, byliśmy troszkę zdenerwowani, spięci na boisku, ale mam nadzieję, że już od jutra ruszamy. Już od jutra ciężka praca, żeby poprawić tą jakość i podnieść ten nasz poziom gry, żeby to dużo lepiej się oglądało, a walka będzie zawsze.
Teraz Sławek Duda to taki etatowy egzekutor rzutów karnych, to był ten sam narożnik?
No ten sam, no ale nie chcę zapeszać. Zobaczymy, kto podejdzie do następnego karnego, bo tak jak na przykład dzisiaj nie grałem od początku, mógł być wcześniej karny, nie wiadomo, kto będzie strzelał. Po to trenuję to na treningach, żeby dopracować to do perfekcji. No ale wiadomo, to może każdy się może pomylić, ale tak jak mówię, kibice pomogli, doping pomógł, oskrzydlił trochę. Cieszy, że wygraliśmy ten mecz.
Co było spowodowane tym, że rozpocząłeś mecz na ławce rezerwowych? Jakaś taka spowolniona regeneracja po Bełchatowie?
Nie no, każdy trener ma inną koncepcję gry, także trener ustawił 11 najlepszych, jakich uważał. Nie można z tym się kłócić, nie można nic zaprzeczyć. No cieszy, widocznie to przyniosło efekt, że wygraliśmy dzisiejszy mecz. Może to tak miało być, że miałem wejść z ławki, po prostu to jest piłka nożna. No nawet z ławki się wygrywa mecze, jak to można zobaczyć.
Miałeś zostać czarnym koniem i udało się.
No cieszy bardzo, że dzisiaj udało się. Przede wszystkim cieszy, że wygraliśmy. Nie to, że ja strzeliłem bramkę, bo to jest drugoplanowa, bo lepiej słabo grać i wygrać mecz, <laughs> niż dobrze grać i przegrać. No, cieszy, że wygraliśmy naprawdę i musimy, tak jak mówię, musimy podnieść jakość gry i styl nasz.
Tyle meczy, ile grał GKS w tym sezonie, tyle razy można powiedzieć, że byłeś jednym z wyróżniających się zawodników na boisku.
To już jest twoja opinia. Zawsze pamięta się o strzelcach bramek i wszyscy będą pamiętać o tym, że Sławek udźwignął presję i strzelił dzisiaj tego karnego i możemy się cieszyć zwycięstwa po ostatniej srogiej porażce w Bełchatowie.
Jak wyglądały te dwa dni? Były ciężkie?
Psychicznie było na pewno ciężko, gdzieś tam <laughs> ogólnie piłki starałem się w ogóle nie oglądać czy tych polskich drużyn w europejskich pucharach, tylko gdzieś tam czymś innym się zająć, no bo ja przeżyłem tą porażkę podwójnie w Bełchatowie, bo no, jestem wychowankiem tego klubu i zabolało mnie to tak dosyć mocno. A to, że było tylko dwa dni wolnego do w zasadzie tego meczu, no to trzeba było tak jakby o tej piłce gdzieś zapomnieć i skupić się tylko na tym, żeby wyrzucić to z pamięci, a ten mecz z Miedzią gdzieś tam dopiero w najbliższych godzinach tego meczu, tak żeby był taką najważniejszą myślą tego dnia dzisiejszego.
Co czuliście w przerwie, bo ta pierwsza połowa, no ten wynik po pierwszej połowie nie był dla was zadowalający, jakieś specjalne motywacje?
To, co w szatni gdzieś tam powiedziane, to zostaje zawsze w szatni. No, na pewno żeśmy mocno gdzieś tam się opierniczali i obiecywali sobie gdzieś tam poprawę w drugiej połowie. No, poprawa na pewno wyszła taka, że strzeliliśmy bramkę i ona dała nam zwycięstwo. Cieszymy się z tych 3 punktów i tylko tyle.
A co mówił przed spotkaniem trener Owczarek?
No to już jego trzeba zapytać. On, jeżeli będzie chciał, to to ujawni.